Nie no, jest pakiet startowy.
Czemu ta muzyka... Czemu ten Fortnite jest taki głośny? What? <laughs>
<laughs>
Pojebany.
Batman na banjo, Robin na gitarze, Raven na tym, na perkusji <laughs> i Grynaro śpiewający. Dobra, jaki skin pasuje do tej mapy?
Lady Gaga.
Ej, kurwa, była Lady Gaga w tym karnecie muzycznym, ale nie, nie miałem. W sensie, nie chciałem, nie chciałem kupywać i nie podobało mi się, bo miała... Po prostu styl mi nie pasował. Ja wiem! Ja wiem! <laughs> There's a sky waiting in the star. Ej, dobra. Z- Ty poczwa do której jesteś dzisiaj?
No... Kiedy, kiedy kładę się spać dzisiaj?
Bo... O, o...
Nie no, jest dwudziesta druga.
Dobra, to za chwilę idziemy na Robloxa tą grę, co mówiłeś. A o dziewiętnastej trzydzieści, albo nawet o dziewiętnastej, żeby serwery nie były zapchane, wracamy na Fortnite'a na event.
No ja muszę jeszcze konsolę przyłożyć do monitora. Bo ja to na konsoli obejrzę. W ładnej grafice, w cztery K, chłopie, że mnie nie wyjebało.
A. W sumie też. Ale nie, w sumie nie. Bo ja chcę to mieć nagrane.
Bo na kompie to różnie może być.
O, jaśniej jest.
Kurwa, czemu znów jestem animatronikiem pojebanie?
<laughs> Ogólnie mamy, panowie, dynię znaleźć, żeby wygrać. piętnaście dyń.
O kurwa, to wybrałem.
Co to jest za remnant? Co to jest? Ej, remnant tu byłem. Ej, remnant punkty daje!
Nawet...
Nie! <laughs> Śmieciu.
Kurwa!
Czy moich kroków w ogóle nie widać?
Widać, widać.
Ło!
Heja! <laughs>
Boś.
Obsrali gacie. Najlepszego skina wziąłem.
Nie, kurwa, to się kurwa dobrali.
Idę do was, panowie.
O! Co to?
<laughs> O! O! Ej, dobra, to było creepy as fuck. I nie, ja, ja nie sądziłem.
Ej! Ale ci porobiłem.
Ja nie sądziłem, że ty możesz przeskoczyć przez tego, przez okno.
Ja też, ja też nie wiedziałem.
O, to było creepy. What the fuck?
<laughs>
What the hell?
O kurwa.
kurwa! Odwrót!
<laughs> Czemu odwrót?
No zobaczysz, kurwa. Nie wchodź do wentu.
Czemu?
No to cię... O kurwa, się zesrałem tego. Bo to mi tutaj Nie wchodź do wentu, wszedł do wenta.
Ja myślałem, że o inny węd chodzi.
<laughs> Jak się
Uciekam stamtąd.
Ja tylko widzę czerwoną poświatę. Ej, patrz na mnie.
A gdzie są?
A.
Gdzie jest ta?
Patrz, czekaj.
Ostatni pa... Ostatni.
Ja nie wiem. Jakiego ty masz skina?
O shit. Dobra, to będzie ciekawe.
Aha, dynie są w tym samym miejscu jak coś.
O Jezu! Wy się obsracie.
O nie.
Pewnie ja pierwszy na niego trafię, no.
Nie, co to jest?
<laughs>
No to był inny cel. Jak wy przeskoczyliście przez to?
Nogami.
Ej, no ja nie mogę. A, dobra.
Nie wiem, co to <clears throat> robi, ale chcę to.
Dragi.
O kurwa!
Chodź tu!
Zostaw mnie! No nie.
<laughs> Jak się poddał. Jak to był jaszczurem? <laughs> Co ty zrobiłeś?
No, bies za mną uciekał.
A. Dobra, ty, jest, dobra, ty jesteś taką szczurzycą, chodź tu.
Prawda.
Jak zrobieni!
No żartuję chyba.
Jak zrobieni! Ja coś czuję, że on jest takim śmieciem, że on na kucku cały czas łazi, żeby wizualizacji nie było słychać. No!
Co tam jest?
Miałem rację, kampił w wencie! Co się tu dzieje się?
Ty masz, chodź tu. W razie czego jakby cię gonił.
Dzięki.
Gdzie się te cuksy kupuje?
W automacie.
Bo tu macie.
To wiem, ale gdzie on jest?
Znajdź se.
O, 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 ja pierdzielę! O, o, o dobra, gościu. Zdecydowanie wygrywasz tą gierkę, nie? Ja pierdzielę.
Gdzie on się zaskoczył?
Ja se, ja se idę, drzwi otwieram, on za, na, za drzwiami stoi, jak gdyby nigdy nic.
Albo jak ja ci w wencie chłopie walnąłem. Jumpscare'a.
No nie powiem. Ostatni raz tak FNAFa się przestraszyłem w dwa tysiące piętnastym, jak był FNAF cztery. No nie robię! <laughs> No ty jesteś taką szczurycą.
No, nie, nie mogłem ci otworzyć!
<laughs> Czemu ty we mnie wbiegłeś?
Nie wiem, jak on jest czy nie.
Ja do Pawła mówię, czemu on we mnie wbiegł?
Czym ty byłeś? Człowiekiem?
Tak!
Eventa
Nie, nie, błagam.
Ja chyba rewolwer...
Błagam!
Rewolwer kupię na tą manglę.
Nie! Jak chcę wyszedł z wenta!
O, ja jestem snajperem.
Plecy, plecy, plecy.
Niszcz go, niszcz go. O kurwa, dobra, tu jednak ja nie jestem snajperem.
Nikt tego nie widział?
Ja to widziałem.
Spokojnie, nikt tego nie widział.
Dostał osiemdziesiąt!
Kurwa, ma zero ten krajer.
Ja ich tu robię! Znaczy jego. Nie! Proszę, nie bij mnie.
Weź go, niszcz, niszcz go, proszę, bo ja już mam go dość. Nie, ja biorę to, nie?
No nie, skąd on ma tyle H P? Chłopie, ja nie umiem budować się. A ten wieżę Eiffla buduje. O, mam plan. W sumie na mózg go porobię.
Tak, też mam plan. No ma zero, ja też mam zero, Joseph. Kłopoty Najmana. Ma zero, ma zero tu. Czemu pięćdziesiąt jeden w, pom- w głowę to bije?
Karol, spójrz na mój ekran.
Nie mogę. No i mi ta gra laguje, jebie.
Nie wiem, ja chyba odłączy H D M I podłączy na nowo, nie?
Zresztą.
Dobrze działa.
A może kurwa monitor przełącz.
No, co ty nie powiesz, serio?
<laughs>
Co ty, ale żeś teraz zajebał.
Panowie, bez mały problem.
Jaki?
Za długo wyszukuję mecz.
Wiem.
Zaczyna się kiedy?
Za trzynaście minut.
Dobra, wizualizację sobie wyłączę, bo będę wkurwiać.
Rakieta. Rakieta startuje tutaj.
Wizualizacja wyłącz.
Więc ja myślę, że powinniśmy tu polecieć.
Skąd ta rakieta startowała? Stamtąd?
Ta, stamtąd. Tam jest y, kryjówka tego przybysza.
No. To gdzie najlepiej?
No to gdzie lecieć, na jaką górę?
Tutaj. Myślę, że to jest dobry punkt obserwacyjny.
To nie wbiegamy na rakietę?
Nie, bo cię zrzuci i gówno będzie widział.
Co ty gadasz?
Jak ktoś leci. Ale nie, to na park.
Kurwa go skilofuję.
Nie.
Musimy tu ładnie wygładzić, tu ładnie wygładzamy, panowie.
Dokładnie.
Tak, ekipa budowlana.
O, wózki.
Ekipa budowlana i te sprawy.
Dobra, ja będę za ochroniarza robić sztucrem, chłopie. Ty, zabić kogoś? <laughs>
Nie.
Nie zabiję nikogo.
A. No debil.
No nie no, kurwa!
Debil!
Dobra,
Dobra.
Co to był?
pozdro.
Chodźcie tu z mojej strony. A, strefa nie idzie!
E,
Dobra.
o nie. A co ty myślisz?
No puścisz mnie!
To skąd jest ten rakieta?
Tam.
Nie wiem, ale strzelają debile.
No są dzieci spod...
Tam? To znaczy, że co tam?
Sta patrz, tam jest kryjówka przybysza i stamtąd rakieta będzie leciała. Z tego co pamiętam, to przeleci nad wykrzywionymi, poleci gdzieś tam, tam, tam i w...
A to tu jest najlepiej w sumie.
Aha, i patrz, i finalnie... No finalnie chuj wie.
Ona nie wrąbnie gdzieś tutaj?
Właśnie nie pamiętam.
Żeby ten Kevin się otworzył albo coś?
To nie ten sezon! A nie, ona w powietrze rąbnie, faktycznie.
No.
<laughs>
<laughs>
Stary, nieważne co, ale eventy łącz łączą społeczność, nie? O, o!
O!
Motyłek, motyłek, motylek.
Niszczcie znaczniki, wyłączcie znaczniki, kurwa. Wszyscy po kolei.
Co to się robi?
Ty, co to było? Ej, nie tak pamiętam.
Leciał w górę.
Ej, nie tak to pamiętam.
A co?
No bo coś walnęło.
No tyl.
No na pewno to jakiś ziomek.
W górę. O.
No i jest rakieta.
Leci, leci!
Ja już... <laughs>
Ja nie mogę, po siedmiu latach w końcu jestem na tym evencie.
No kurwa.
No niszcz to, kurwa, na chuj to.
Ja, ja, na, ja wchodzę na górę, żeby mieć lepszy widok.
Ja też.
Ja też górę.
No ale nie strzelajcie, kurwa, bo karpizę tam.
Wiecie, jebane.
Nie strzelajmy tu cepy.
Ten event jest, kurwa, starszy niż te dzieci, co teraz to oglądałem. Ja pierdolę.
No, bez kitu.
Tu.
Pierdolnie, pierdolnie. I chuj, teraz mu się udało.
Przecież jebno. Ale leci. Stary, po siedmiu latach jestem na tym evencie, ten po ośmiu. Ja pierdzielę.
O, o.
O!
Dawaj, niszcz to, niszcz to! Ale to nie ten sezon, a faktycznie. <laughs> O tak.
No i koniec eventu.
Nie.
Nie.
A, a tak, dobra. Ale lagi. pięćset pingu, ta rakieta mi się cofa.
Co? Nie ma lagu.
No?
Ja idę niżej.
No i dobrze spadł.
Nie, ja idę niżej. Bo tam strzela każdy. Ona tu przeleci?
Idę stąd.
Nie.
Czerwone?
Ej, tak nie było!
Tego nie było! Dobrze mówiłem, jak startowałem, że to nie było tak.
Bo motylek był czerwony już na początku.
No mówię.
To jest jakiś inny multiwersum.
Tak nie było, tak nie było.
Dobra, ja bym... Ja stąd uciekam, bo zaraz się zacznie bitka.
To koniec?
No.
Aha.
Co to jest? A.
I na to ludzie w czwartym sezonie czekali?
Chłopie, to był pik.
Kurwa, to był pierwszy sezon. W sensie pierwszy ten.
Pierwszy event.
A.
Chłopie, to była najbardziej hypowana rzecz.
Wiem.
No. Ten serwer wypierdalał. Kompletnie.
No, wtedy to nawet więcej niż tego.
Przecież Fortnite to był pik całkowity.
Bo pierwszy, pierwszy rozdział to był pik w chuj. Drugi już mniej, ale też.
A, uciekać!
O, zaczęło się, zaczęło się.
Uciekać! Uciekać!
Bo co?
Każdy walczył o własne życie!
Każdy patrzy na siebie.
Ja se, ja, ja se bram, ja se gram w piłkę, ty strzelam se gola, ty.
Stary, osiem lat temu, czy tam siedem, nie było mnie na tym evencie, teraz jestem i wszystko się zmieniło dosłownie.
Ty, ale co oznacza ten ryf czerwony? O co chodzi?
Ta, przybysz będziesz czerwony.
No w sensie przybysz jest inny.
A to... A to jutro ten?
Ta, nowy sezon tego O G.
Szkoda, że nie od razu.
Tak, chciałbyś. Ta, już teraz przenosi nas na nową mapę, jak to było w tym trzecim rozdziale? Ta wyspa na kosmosie?
Co się obróciła, odwróciła się to.
Do góry nogami.
E, nie, co par ten paradygmat posklejała z nich rzeczywistości.